Odświeżyłam stronę i wyskakuje informacja, że została jeszcze jedna lalka.
Zamawiaj!
Zamówiłam! Hurra! Nie mogę uwierzyć, będzie miały swojego Chuckiego.
Pozostaje już tylko czekać.
Kogoś oczekujecie?
Nie.
Dobra, pójdę otworzyć. To przesyłka dla was.
Niesamowite, lalka już przyszła.
Jak szybko!
Otwórzmy to natychmiast.
Dawaj!
Co za koszmar. I do tego dziwaka stoją kolejki?
Myślę, że jest uroczy.
Nie mogę się doczekać zobaczyć, co potrafi.
Tak, gdzie jest przycisk zasilania?
Może lepiej zwrócić go do sklepu.
Jest późno, <laughs> haha, ale będę tu jeszcze długo, kochanie.
Jak on się włączył?
I co on właśnie powiedział?
No co, ziomeczki, jesteście gotowi na dobrą zabawę? Jestem Chucky i jestem waszym najlepszym przyjacielem aż do samego końca.
Pewnie włączył się w jakiś szczególny sposób.
<laughs>
No, nieważne. Najważniejsze, że działa.
I to zaraz sprawdzimy. Cześć, Chucky, mam na imię Flora.
Flora, nie tak blisko, nie znamy się jeszcze tak dobrze.
O wow, co jest? On ma czujnik ruchu?
Lubię go, jest zabawny.
Nie masz pojęcia, ile frajdy mogę sprawić. Jestem królem rozrywki.
Odpowiada jak prawdziwy człowiek.
Zaufaj mi, jestem lepszy niż ktokolwiek, kogo znasz.
Z jakiegoś powodu nie jest zbyt przyjacielski.
Ginny, to Chucky. Nie oglądałaś filmu?
To horror, a ja ich nie oglądam.
Powinnyście obejrzeć horrory o mnie, a jeszcze lepiej doświadczyć ich na własnej skórze.
Amelka, masz rację, jest bardzo zabawny.
To dla was zabawne? Grozi mi!
Spokojnie, to tylko lalka.
Tak, nic ci nie zrobi.
Ech, w filmie jest niebezpieczna, ale w życiu jest tylko lalką.
Same bawcie się swoją lalką, a ja pójdę.
Ginny nic nie rozumie.
Szkoda, że go nie lubi. Naprawdę jest jak prawdziwy Chucky.
Chucky, nieźle gadasz, ale co jeszcze możesz zrobić?